No hejka, wróćmy sobie na chwilę do szkoły i nie, nie wcale dlatego, że jej właśnie teraz wydało zwiastun nowego pakietu Licealne Lata, który będzie miał premierę dwudziestego ósmego lipca, o czym ja już wcześniej wiedziałam i Wam pisałam. My dzisiaj zrobimy sobie bardzo ciekawy simowy eksperyment właśnie z dziećmi i z, ze szkołą w Simsach i zobaczymy, rozstrzygniemy raz na zawsze, czy warto się uczyć w szkole dobrze, czy nie warto. A sama zapowiedź dodatku Licealne Lata wygląda tak świetnie, można się wymykać z domu, można chodzić na bal, być cheerleaderką i uwaga, nawet przebywać simem w klasie. Przynajmniej tak to wyglądało. Niezłe wakacje nam się szykują, kochani. Żeby było jeszcze ciekawiej, zrobiłam święta. Codziennie będzie czekało naszych pilnych i niepilnych uczniów jakieś święto. Mamy Dzień Nauki, są walentynki, Dzień Sportu, Halloween, no i na koniec zimowa fiesta, żeby sprawdzić, czy rzeczywiście grzeczne dzieci dostaną fajne prezenty, a te niegrzeczne i nieuczące się dostają rózgę. No i The Sims cztery to jest taka rozbudowana gra, że możemy dodać naszym simom dorosłym jakieś cechy. I ja Jagielce, czyli tej świetnej pani domu, dałam cechy mentorki, wzór do naśladowania, czyli wszystko, czego potrzebuję, żeby być doskonałą mamą i doskonale wychowywać dzieci. Z kolei jej e, siostra zła Elwira jest porywcza, nieczuła, ma złe maniery, jest nieodpowiedzialna i mi się wydaje, że to będzie prawdziwy sztos. Także zostawcie łapki w górę. Nasze prymusy usiadły razem do swoich biurek i będą teraz wspólnie odrabiały lekcje. Dodam ich do grupy i jest opcja odrabiaj lekcje razem. Oczywiście to wszystko będzie nadzorowała Jagielka, która zaraz jak umyje naczynia, to będzie po prostu im pomagała w tych lekcjach. Pomóż przy odrabianiu lekcji, dokładnie. Każdemu troszeczkę pomoże, dzięki czemu dzieci e, odrobią lekcje wyśmienicie. A co w tym czasie robią nasze łobuzy? Tuż za ścianą oglądają sobie film, ale nie byle jaki, bo prawdziwy horror, gdzie leje się krew. No i oczywiście oni nie zamierzają odrobić lekcji wcale i prawdopodobnie nie wszyscy nawet pójdą do szkoły. Po odrobionych lekcjach Jagiełka zagoniła ich do robienia projektu szkolnego i właściwie będzie tylko jedna przerwa na kolację i aż do późnej nocy będą robili projekty, jeden po drugim, żeby byli jak najbardziej, jak najmądrzejsi. A dzieci Elwiry są wolne i mogą robić co tylko chcą. W ogóle nie będziemy nimi kierować i będziemy tylko pilnować, żeby czasami przez przypadek nie odrobiły lekcji. Te projekty szkolne są świetne, ale jeszcze lepsze jest to, jak oni się wtedy cieszą, kiedy uda im się jakiś projekt szkolny ukończyć. Oczywiście te idealne dzieci to sprzątają po sobie i ogólnie dbają o porządek. A łobuzy na przykład biorą błotną kąpiel. Nie pytajcie, ja w ogóle nie kontroluję tego, co, co oni robią. Jeżeli ich życzeniem jest wykąpać się w błocie, proszę bardzo. Pierwszy dzień zbliża się ku końcowi i kończymy go gimnastyką wieczorną. No i przed każdym spaniem i rano przed szkołą będą sobie trochę te dzieci ćwiczyły. A oprócz tego Jagiełka może jeszcze uczyć dzieci na przykład słów proszę i dziękuję. Dzięki temu wzrastają im maniery i są bardziej kulturalne, więc po prostu nic innego nie robię, jak tylko dbam o ich tak jakby dobre wychowanie i naukę różnych umiejętności. Ale to było moje największe marzenie, jak możesz mi je odbierać.
Właśnie, kochani, to jest bardzo ciekawe i fajne w Simsach, że jeżeli macie Sima, który nie jest najlepszym rodzicem i ma te wszystkie negatywne cechy, to sam z siebie potrafi podejść do dziecka i na przykład zniszczyć mu marzenia, a na przykład wytknąć wady, nieumyślnie zniszczyć marzenia, obraź nieumyślnie mówiąc o zainteresowaniach. I tego typu rzeczy sprawiają, że maniery dziecka, odpowiedzialność, kontrolowanie emocji czy coś innego spada na łeb, na szyję. I podczas gdy dzieci Jagiełki już dawno śpią, mają odrobione lekcje, zrobione projekty, to tymczasem Elwirka psuje domek dla lalek swoim sąsiadom i dzieci Elwiry... Co ci się stało właściwie? Gdzie ty byłaś? O matko, higiena na maksa. Ojej, zesiusiała się w majtki, zmoczyła się. Czyżby? A mnie nie interesuje twoja facjata. Więc one się kłócą, a co robi reszta dzieci Elwiry? Sprawdźmy. Ta ogląda telewizję o czwartej rano, widać, że nie poszła spać. Ten się bawi zabawkami i też nie, nie poszedł spać. No ładnie, nie wiem, czy pójdziecie do szkoły, a jeżeli tak, to jak do niej dojdziecie, nie zaśniecie na lekcjach. Dzień nauki. Dzisiaj jest pierwszy dzień, e, gdzie dzieci idą do szkoły i Jagiełka będzie gotowała z swoimi dziećmi śniadanie. Dzisiaj jakąś sałatkę owocową będą robić razem. Elwira śpi na ławce przed domem. Nie wiem dlaczego, nie pytajcie, nie wiem, co tam się działo. Trochę jest bałagan w domu, dzieci są w średniej kondycji. Do szkoły poszli wszyscy z wyjątkiem Krysi, która zaspała. No i oczywiście robimy tak, że dzieci prymusu będą się uczyły dzisiaj pilnie, a dzieci Elwiry będą się cały dzień obijały. I wróciły ze szkoły! Hurra! Siemka! Zaraz zobaczymy, jak sobie radzą, jak to wszystko wygląda. Aria dostała awans i dostała piąteczkę dzisiaj w szkole. Misa również piątkę, czyli wszystkie prymuski mają piąteczki. Eliza ma truje i bardzo narzekają na jej edukację. No i Kevin też uczy się zaledwie zadowalająco. I od razu zabieram się y, z tymi dziećmi do odrabiania lekcji oczywiście. Nową rzeczą, która się pojawiła dnia drugiego, jest to, że prymuski mogą teraz sobie odrobić po odrabianiu lekcji pracę dodatkową. Dodatkowe zaliczenie, które pozwoli im e, dostać szóstkę. Odrobienie takiej pracy trwa krócej niż odrabianie zwykłych lekcji. Jej udało się, Aria teraz jest odpowiedzialna, tak samo jak jej brat Wojtek. No i znowu, u perfekcyjnej gospodyni wszyscy smacznie śpią, a u jej siostry Elwiry nikt nie spał całą noc. Siedzą sobie dziewczyny w ogrodzie. W domu są jakieś podejrzane typy, maskotka i Vlad, a Kevin broi, od samego rana broi. Dzień drugi, dzisiaj mamy walentynki i dzieci poszły do szkoły. Dzieci Elwiry nie są w najlepszej kondycji i zazwyczaj robią jakieś różne dziwne rzeczy, typu się kłócą. Postanowiłam, że e, Krysia, czyli ta simeczka, będzie taką simką, która w ogóle do szkoły nie będzie chodziła. I zobaczymy, e, co z tego wyjdzie. A Kevin wyruszył do szkoły z e, trzygodzinnym spóźnieniem. Gdy dzieci są w szkole, od czasu do czasu pojawiają się takie komunikaty, podobnie jak u dorosłych simów. O, wróciły dzieci ze szkoły i oczywiście płaczą nad y, zepsutymi zabawkami. Kevin ma ocenę dostateczną.
Aria dostała szóstkę, tak samo jej siostra i brat. Wygląda na to, że tutaj osiągnęliśmy sukces. Właśnie o to nam chodziło. A więc wszystkie te dzieci mają szóstki w szkole. Okej. Eee, tego się nie spodziewałam. Dzieci się pobiły pierwszy raz w moim życiu w Simsach. A jestem w totalnym szoku, kochani. Jestem w totalnym szoku, a to jest przedostatni dzień eksperymentu. No dobra, ptaszynki, to jest ten moment, kiedy mamy ostatni dzień, zimową fiestę. Dzieci wróciły ze szkoły. Oni mają standardowo szóstki i nic ciekawego przez ten czas się nie wydarzyło. Te dzieci z kolei mają oceny kiepskie i już wam pokazuję jakie. Nie są one ciekawe, a więc Kevin ma dwójkę i nie da się mieć gorszej oceny w szkole. Potem mamy Elizę, która ma czwórkę i to jest dla mnie wielka niewiadoma, ponieważ Eliza była w szkole tylko przez dwa dni i to jeszcze wychodziła przed końcem lekcji, a ma czwórkę, pomimo tego, że też nie odrabiała lekcji. Krysia za to ani razu nie była w szkole i dwójkę dostała bardzo szybko, ale nic to nie zmienia, ponieważ pomimo tego, że ona ma najgorszą ocenę, nigdy nie była w szkole, cały czas jest zaniedbana i ma bardzo złą reputację, bo z każdym się kłóci, to nie przyszła do nas opieka społeczna, ani nikt, żeby sprawdzić, co się dzieje w tym domu. Tak więc dzieci Elwiry spokojnie mogłyby spędzić w ten sposób całe dzieciństwo, w ogóle chodzi, nie chodzić do szkoły i w sumie to nic, nic takiego się nie dzieje. No dobrze, to może porozmawiajmy sobie teraz o plusach bycia prymusem. Pierwsza rzecz, którą zauważyłam, to to, że dzieci, które dobrze się uczą, przychodzą ze szkoły w genialnym, wyśmienitym nastroju. Same bardziej pamiętają o tym, aby odrabiać codziennie lekcje i nawet czasami nie trzeba im kazać, one po prostu przyjdą ze szkoły i od razu zabierają się za odrabianie lekcji same z siebie. O, czekajcie, czekajcie, widzowie, jest papcio Mróz. O, na to czekałam, na tego dziadka. Teraz przekonamy się, czy grzeczne dzieci dostaną fajne prezenty, a niegrzeczne dzieci dostaną słabe prezenty. Zaczynamy od największej zadymiary Elizy, która y, jest po prostu najbardziej podła i niewychowana. Poproś o prezent, jest ta opcja. Jeżeli ona dostanie coś fajnego, to teoria grzecznych i niegrzecznych dzieci w święta zostanie właśnie obalona. Jej prezent jej się podoba. Hmm. Eliza dostała prezent, jeden skamieniały potwór morski. Wygląda to tak. Czy to jest dobry prezent? No jej się spodobał. To jest taka skamielina i ona jest warta pięćdziesiąt simoleonów. Czas na jej brata Wojtka, który yy, sami widzieliście, też ma dwóje yy, i nie chodzi do szkoły, źle się uczy. Też jego prezent mu się podoba. Z przygód kilka gada tyrka. On dostał książkę, która jest warta dwadzieścia simoleonów, ale jeszcze została siostra Krysia, która ma najgorsze oceny. Ona też dostała skamielinę i jest to skamieniałe jajko za siedemdziesiąt simoleonów. Czas na Arię, która jest bardzo kulturalna, ma szóstki w szkole, ma dobrą reputację, dobrze się uczy, dobre maniery i po prostu jeżeli ona dostanie jakiś gówniany prezent, to będzie oznaczało, że właściwie nie ma po co się uczyć, bo nawet święty Mikołaj was nie docenia. No i co to jest? Też skamielina. Jest to niesprawiedliwe, bardzo niesprawiedliwe. Okazało się, że ona dostała identyczny prezent jak jej kuzynostwo, które było cały czas niegrzeczne. Misa dostała lalkę za sześćdziesiąt simoleonów, taką figurkę bardziej do postawienia. Wojtek dostał coś ciekawego od babcia Mroza. Nie wiem, co to jest. Coś na tyle dużego, że znalazło się w ekwipunku. Dobra, ja bym powiedziała, że to jest jedyny dobry prezent. Co prawda ten miś e, kosztuje również e, siedemdziesiąt pięć simoleonów, ale wydaje mi się on jedynym godnym prezentem dla prymusa. Na pocieszenie tylko powiem, że Elwira dostała jako prezent małą kupę. A więc bycie prymusem i bycie grzecznym nie zawsze równa się profit. No ale tak na chłopski rozum to mało. Nie opłaca się tyle czasu poświęcać na naukę, jeżeli jest taka nikła nagroda w Simsach. Ale nie wszystko stracone, bo sprawdźmy sobie teraz, czy nauka, oceny, wychowanie i cała reszta wpływa na dorastanie. Bo tutaj może się wszystko zmienić. Na ten moment bycie prymusem równa się bycie lamusem. Na samym początku dorośnijmy sobie właśnie prymusów i zobaczmy, jakie oni będą mieli cechy. Czy będą to dobre cechy? Wiadomo, że dzieci odziedziczają cechy po rodzicach, ale również w pewnym stopniu po wychowaniu. Podobno takie krążą plotki. Ja osobiście w to nie wierzę, ale sprawdźmy. Wojtek dorósł jako pierwszy i okazało się, że jest wrażliwy, co totalnie nie pasuje do fenomenu bycia prymusem. To bardziej by pasowało do Kevina, gdzie całe dzieciństwo kłócił się z mamą i ciągle płakał oraz broił. Czas na Misę. Misa okazała się sportowcem. Nie wiem, jak mam to interpretować. Ona akurat z nich wszystkich ćwiczyła najmniej, a tutaj już mamy Arię. I Aria, że będzie friganką. Wydaje mi się, że te cechy są po prostu losowe. No dobra, ale czas teraz na łobuzów i zobaczymy, czy oni będą mieli jakieś negatywne cechy, typu zły, leniwy, niezdarny, złodziej, kleptoman. No nie wiem, zobaczmy. Jest Kevin, on strasznie broił i cały czas płakał. I wyszło na to, że jest molem książkowym. Nie wierzę w to. To jest jakaś kpina, nie? Ogólnie się okazało, że cwaniacy wyszli na tym lepiej niż prymusi. Okej, teraz czas na Krysię, która ani razu nie była w szkole. I co się okazuje? Okazuje się, że jest dzieciem oceanu. No i teraz jest Eliza, która totalna złośnica. Zawsze po prostu wkurzona chodziła, naburmuszona. I wychodzi, że jest fanatyczką ekologii. Sami widzicie, że nie ma to żadnego ładu i składu. A cechy, które oni dostali, są przypadkowe. No dobrze, sprawdźmy za to, jak takie dzieciństwo, gdzie w ogóle się nie uczysz, wpływa na twoje dorosłe życie i na cechy Sima. No dobra, odkryłam jednak coś ciekawego. Dzieci, które się dobrze uczyły, mają na starcie czwórki oraz e, piątki. Nie wiem, czemu Wojtek jako jedyny ma czwórkę. A dzieci, które się źle uczyły, mają na starcie słabe oceny, bo tu jest trójka, czwórka i trójka. Żeby dowiedzieć się, jakie cechy z dzieciństwa wpłyną na dorosłość, no to trzeba ich dorosnąć. Więc ja teraz za pomocą kodów ustawię im takie oceny, jakie mieli na koniec swojego dziecięcego życia.
I zaraz ponownie ich dorośniemy. Zobaczymy, czy ktoś dostanie jakąś negatywną bądź pozytywną cechę. No dobrze, zobaczmy sobie po kolei, zaczynając od Ari. Okazało się, że z dzieciństwa ma ona cechę odpowiedzialna. Może ona uczyć inne dzieci, nastolatków, jak być odpowiedzialnym, no i lepiej sobie radzi w pracy, więc dosyć fajna cecha nagroda. Jej siostra Misa również zdobyła cechę odpowiedzialna i brat Wojtek również. Trójka łobuzów za to nie ma żadnej cechy nagrody, bo żeby zdobyć negatywną cechę, to trzeba się bardziej postarać niż zdobywając pozytywną cechę, ponieważ przez te wszystkie dni bardzo starałam się, żeby łobuzy cały czas się kłóciły i hodowały w sobie złe maniery. Z kolei prymusów zachęcałam do tego, żeby dobrze się zachowywać. Wszystkich porówno, a sami zobaczcie, że nie udało im się zdobyć żadnej negatywnej cechy, chociaż jest to możliwe, bo sama Elwira, ich mama, ma wiele takich cech. Ale koniec już tej nauki i koniec już tej szkoły. Czas teraz na odpoczynek i wakacje. Troszeczkę rozczarowujące dla mnie są te wnioski. Liczyłam na coś więcej, na to, że nauka w życiu simowych dzieci będzie grała większą rolę. A tymczasem okazało się, że oceny wnoszą niewiele i że lepiej już poświęcić czas na uczenie się manier i dobrego zachowania niż na wbijaniu szóstek i piątek w szkole, bo różnica między łobuzami i nieukami jest niewielka. Jestem ciekawa, co wy o tym sądzicie i jakie wy macie wnioski. No i czy spodziewaliście się czegoś takiego? Teraz tym bardziej czekam na nowy pakiet licealne lata, żeby ta rozgrywka była jeszcze ciekawsza. Wydaje mi się, że to życie szkolne w końcu nabierze takiej duszy i sensu. A wy, jeśli chcecie kupić licealne lata w przedsprzedaży, to polecam wam kupić je na Instant Gaming, gdzie dostaniecie je już teraz, minus trzydzieści procent. I tutaj dobra wiadomość, bo ja mam dla was właśnie do rozdania jeden klucz. Wystarczy, że polubicie ten film, będziecie mnie subskrybować i w komentarzu napiszecie swoją nazwę na Instagramie, dzięki której skontaktuję się z zwycięzcą. Wyniki będą na moim Instastory i przypnę je w komentarzu pod tym filmem w niedzielę. Miłych wakacji!